Witam Was serdecznie w drugim, kolejnej części mojego właśnie opowiadania, takiej mojej właśnie osobistej opinii na temat papieru toaletowego. Przed chwilą przedstawiałem Wam plusy i minusy takiego papieru toaletowego. Nie będę już teraz o nim opowiadał, jeżeli nie widzieliście tego, to obejrzyjcie pierwszą część. Teraz właśnie chciałbym Wam scharakteryzować taki drugi rodzaj papieru toaletowego. Konkretnie to, to jest chusteczka, ale opowiem o niej, jakby to był dwuwarstwowy papier toaletowy właśnie w takim samym kształcie jak ten pierwszy, o którym omawiałem. Pewnie właśnie często jak jesteście w sklepach, to nie wiecie, czy kupić taki na przykład perfumowany papier toaletowy, czy po prostu yy, czy ten na przykład taki zwykły, który naprawdę to nie jest też takim zwykłym papierem. No przed chwilą omówiłem jego plusy i minusy. No i przede wszystkim perfumowanie takiego papieru to po oddaniu właśnie kału, to jeżeli się tym papierem i tak tak podetrzemy, to gwarantuję Wam, że perfumowanie takiego papieru i tak nic nie da. No, jeżeli ktoś chce zachować taką pełną jakby kontrolę nad swoim organizmem i chce, żeby ten zapach był odpowiednio zachowany, to i tak radzę mu się podmyć właśnie po tym, po tej czynności. Takiej ja akurat zawsze się podmywam, dlatego można powiedzieć, że nieraz nawet się nie podcieram, bo wolę się podmyć zamiast się podcierać tam dokładnie. I plusy i minusy. No przede wszystkim pamiętajcie o tym, że ten papier jest droższy. Mimo wszystko to, to są takie szczegóły, ale wiadomo, że jak ktoś dużo wali, to takich w dużej rodzinie takich rolek papieru idzie dość dużo. U mnie średnio dziesięć na tydzień, czy dwadzieścia do dwudziestu nawet. Zależy od tego, czy duże, czy małe są obiady właśnie i posiłki. Czy ktoś jest na diecie, czy nie. Yy, wiadomo, że jak nie jest na diecie, to mój stary wali konkretnie, no wtedy idzie dwadzieścia rolek jak nic. I po prostu warto zwrócić uwagę na to, żeby oszczędzać pieniądze, bo to się wydaje, że papier taki, nie oszukujmy się, taki to tych dwanaście rolek może kosztować nas w granicach dwóch do trzech złotych, a tego na przykład dwanaście rolek może nas kosztować nawet w granicach do aż dziewięciu złotych. No, cena jest naprawdę, robi dużą różnicę, na przykład trzy a dziewięć złotych, to można powiedzieć, że ten papier mimo wszystko, że jest dwuwarstwowy i perfumowany, to jest takim samym papierem jak ten, ale przede wszystkim no minusy tego papieru to jest to, że ten papier jest dwuwarstwowy, no i przede wszystkim on nie łapie tak dobrze wody jak ten zrobiony z makulatury i łatwo jak się na przykład podetrzemy, a tych warstw do podetrzenia się dobrze potrzebujemy dość dużo, bo nie oszukujmy się, że akurat ten materiał zbyt dobrze nie zbiera kału, to po prostu musimy takich y, specjalnych warstw do podtarcia się co najmniej z dziesięć piętnaście zużyć. No nie dość, że zużywamy więcej papieru, to jeszcze przede wszystkim ostatni taki minus to jest to, że po prostu zatyka się nam kibel, bo woda nie przylatuje, ten papier słabo łapie wodę, no naprawdę jest z tym ciężko, w zależności od tego jeszcze, czy jest regulacja spłuczki, czy nie, jak tam woda leci, to nieraz musimy czekać po piętnastu minutach znowu iść, jak woda naleci, jeszcze to spłukiwać. Już nie mówię o tym, że to jest takie nieprzyjemne, bo taki jakby Element wypróżnienia powinien być wykonany tylko raz, nie powinniśmy już do tego wracać, powinny być umyte ręce, a tam na przykład siedzimy ze śmierdzącymi rękami, bo wiemy, że za chwilę musimy i tak iść spuścić wodę i albo myjemy je ponownie, co jest naprawdę dziwne. No drugi minus tego papieru to jest to, że jest droższy, o tym już mówiłem. Trzeci minus to jest taki, że przede wszystkim nie jest robiony z makulatury, no ma, nie ma, nie jest robiony z makulatury, czyli właśnie z takiego papieru, na którym wykonuję ten dzisiejszy filmik i nie polecam wam go kupując go. Pamiętajmy, że nie dość, że wydajemy niepotrzebnie więcej pieniędzy, to nie dbamy jeszcze o środowisko. No i ostatnia taka rzecz to jest taka, że tak naprawdę jeżeli ten papier jest dwuwarstwowy, a on zawsze jest dwuwarstwowy, to po prostu niepotrzebnie tracimy pieniądze i nie dość, że wydajemy ich więcej, to tego papieru tak naprawdę w gruncie rzeczy kupujemy mniej, bo wiadomo, że ilość nawiniętego go na rolkę jest zawsze taka sama teoretycznie, a tak naprawdę przecież on jest podwójny, więc tak naprawdę kupujemy nie dość, że połowę z tego zwy-, zwykłego, niby zwykłego, ale też który właśnie chroni nam pupę tymi nacięciami, co pokazywałem w pierwszym filmiku, no to jeszcze tak naprawdę kupujemy go właśnie mniej. Op- starałem się opowiedzieć to właśnie wszystko jak najszybciej. Mam nadzieję, że dobrze scharakteryzowałem te dwa rodzaje papieru toaletowego do kupienia, jakie macie najczęściej wasz, przed wami leżą na półce i nie wiecie, jaką decyzję podjąć. Mam nadzieję, że jesteście usatysfakcjonowani z tego, co oglądaliście i po prostu nie będziecie sobie już nigdy więcej zadawać pytania, jaki papier toaletowy należy wybrać do podcierania mojego tyłka. To tyle, pozdrawiam was serdecznie, pa.